Prawda jest taka, że Lenin był gorszy niż Stalin. Stalin był tylko jego pojętnym uczniem. To Lenin zniszczył Rosję. To Lenin kazał zamordować carską rodzinę. To Lenin eksterminował rosyjski korpus oficerski, rosyjską szlachtę i klasę średnią. To on pierwszy mordował na masową skalę rosyjskich chłopów i kozaków. To on brał zakładników spośród członków własnego narodu. Za jego czasów powstały obozy koncentracyjne. Za jego czasów powstała czerezwyczajka. Lenin był założycielem straszliwego systemu komunistycznego i on jest odpowiedzialny za jego zbrodnie. Tak życie i panowanie Lenina podsumował jego rodak, rosyjski pisarz i publicysta historyczny Wiktor Suworow. Ten krótki cytat doskonale pokazuje, jak wielu wrogów posiadał Władimir Iljicz Uljanow. Niejednokrotnie próbowano go wyeliminować. Za każdym razem jednak próby zamachów spełzały na niczym. Ostatecznie wielki przywódca Rosji Radzieckiej został pokonany przez powikłania zdrowotne. Kolejny udar mózgu, choroba naczyń krwionośnych, a nawet kiła to potencjalni zabójcy Lenina. Kobieca ręka sprawiedliwości. Próba wyeliminowania wodza. Zobaczyłem wysuniętą z tłumu kobiecą rękę z Browningiem. Padły 3 strzały. Skoczyłem natychmiast w tę stronę, skąd strzelano. Strzelająca kobieta rzuciła mi pod nogi rewolwer i zniknęła w tłumie. Rewolwer leżał u moich stóp. Przy mnie nikt go nie podnosił. Poprawka. Kobiecą rękę z Browningiem zobaczyłem dopiero po pierwszym strzale. Tak próbę zamachu na Lenina 30 sierpnia 1918 roku opisał jego szofer Stiepan Gil. Nieudany zamach miał miejsce po zakończonym przemówieniu Lenina w moskiewskich zakładach Michelsona. Nie było przy nim ochroniarzy, ponieważ od jakiegoś czasu uważał, że w ten sposób łatwiej pozyska ludzi do rewolucji. Po oddanych strzałach wódz upadł na ziemię twarzą w dół. Wybuchła panika, ludzie uciekali. Pomocy udzielił mu wspomniany wyżej szofer. Zabrał go do samochodu i zamiast do szpitala zawiózł na Kreml. Chociaż w ciele Lenina utkwiły dwie kule i obficie krwawił, to był w stanie o własnych siłach wejść do mieszkania. Pomoc lekarska przybyła dopiero nad ranem. Jedna z kul zatrzymała się w szyi tuż nad obojczykiem. Wcześniej uszkodziła płuco i spowodowała krwotok do opłucnej. Została usunięta dopiero po 4 latach, w 1922 roku. Druga utkwiła w lewym barku. Według niektórych źródeł kule wymierzone w dyktatora były ponoć zatrute. Bez wątpienia jednak zamach ten odbił się na jego zdrowiu i skrócił mu życie.
Domniemaną sprawczynią ataku była Fanny Kapłan, 28-letnia członkini Partii Socjalistów Rewolucjonistów. Według komisarza politycznego jednej z dywizji Armii Czerwonej, po dokonaniu zamachu sprawczyni spokojnie stała pod drzewem i paliła papierosa. Po odwiezieniu na komisariat przyznała się do zarzucanych czynów, mimo że nie było na to żadnych dowodów. Ponadto w czasie przesłuchania nie potrafiła powiedzieć, ile oddała strzałów oraz z jakiej broni strzelała. Z 18 przesłuchanych świadków żaden nie widział, jak kapłan oddaje strzał. Dlatego też istnieją teorie, że Fanny wzięła na siebie winę, aby chronić współspiskowców. Tak czy inaczej bolszewickie władze nie zamierzały się tym zanadto przejmować. Nawet nie próbowano dochodzić, kto mógł być faktycznym zamachowcem. Kapłan została zlikwidowana 3 września 1918 roku w garażu strzałem w tył głowy. Ciało zostało prawdopodobnie spalone w beczce po ropie. Zamach na Lenina, choć nieudany, stał się przyczynkiem do rozpętania czerwonego terroru wymierzonego w całe społeczeństwo. Lenin postawił sprawę jasno. Wrogowie bolszewizmu mają zostać wytępieni. Mówiono o konieczności unicestwienia stawiających opór czy eksterminacji burżuazji jako klasy. Choć sam Lenin publicznie dystansował się od aktów przemocy, to w ciągu następnych lat Czeka, która była odpowiedzialna za represję i wszechobecny terror, stała się najpotężniejszą instytucją państwową w Rosji. Mimo wszystkich zbrodni systemu, który stworzył Lenin i tysięcy ofiar, po jego śmierci gazety pełne były pochlebnych wspomnień oraz wzruszających nekrologów. Powolna śmierć. W ostatnich latach życia Lenin miał do dyspozycji aż 26 lekarzy. Po nieudanym zamachu nigdy nie wrócił do pełni sił. Niektórzy medycy sugerowali, że złe samopoczucie może wynikać z utleniania się metalu z kul, które utkwiły w ciele wodza. Inni, że jest to spowodowane neurastenią bądź miażdżycą mózgu. Nie da się zaprzeczyć, że przez lata rządów Lenin był narażony na ciągły stres. Zdarzało się, że pracował od 14 do 16 godzin dziennie. W połowie 1921 roku ciężko zachorował, co miało poważne skutki w postaci nadwrażliwości słuchowej, bezsenności oraz uciążliwych bólów głowy. W związku z pogarszającym się stanem zdrowia, za namową towarzyszy w lipcu 1921 roku postanowił opuścić Moskwę i udał się do swojej daczy w Gorkach. Tam podobno miał prosić swoją żonę oraz Stalina o dawkę cyjanku, rozważając możliwość samobójstwa. W kolejnych latach stan zdrowia Lenina nie pozostawiał wątpliwości, że koniec dyktatora jest bliski. Od maja 1922 roku nastąpiła seria trzech udarów mózgu. Po pierwszym został sparaliżowany po prawej stronie i tymczasowo utracił mowę. Jednak rekonwalescencja następowała dosyć szybko i już w lipcu w dużej mierze odzyskał siły i powrócił do wykonywania swoich obowiązków.
W grudniu tego samego roku nastąpił kolejny udar. Po tym wydarzeniu postanowił wycofać się z czynnej polityki i ponownie wyjechał do swojej posiadłości w Gorkach. Na przełomie 1922 i 1923 roku Lenin zaczął spisywać swój testament, w którym przedstawił swoje opinie o predyspozycjach sześciu czołowych przywódców bolszewickich do kierowania rosyjską partią komunistyczną. W testamencie nie namaścił jednoznacznie swojego sukcesora, jednak najwięcej miejsca poświęcił Lwu Trockiemu, który według niego, mimo wytkniętego mu neobolszewizmu, miał być najzdolniejszy i wybitny intelektualnie, oraz Józefowi Stalinowi, któremu z kolei zarzucił nadmierną brutalność oraz brak ogłady. Długa nieobecność Władimira Ilicza Uljanowa w Moskwie sprzyjała jednak umacnianiu władzy właśnie przez Stalina. Ten po cichu zwiększał swoje wpływy w partii oraz obsadzał kluczowe stanowiska zaufanymi ludźmi. W marcu 1923 roku nastąpił trzeci udar, po którym Lenin został sparaliżowany i utracił mowę oraz funkcje poznawcze. W tym czasie w Moskwie trwała już walka o schedę po nim. Obserwował to z daleka i miał świadomość, że potężną władzę sukcesywnie zgarnia brutalny według niego Stalin. Lenin zmarł 21 stycznia 1924 roku o godzinie 18:50. Miał 53 lata. Oficjalną przyczyną śmierci była zaniedbana choroba naczyń krwionośnych. Mówiono też o podłożu genetycznym choroby, jednak z nieoficjalnych źródeł wynika, że śmierć z dużym prawdopodobieństwem mogła być wynikiem nieleczonej kiły. Krążyła informacja, że Lenin poza swoją żoną Nadieżdą Krupską utrzymywał intymne stosunki z inną towarzyszką, Inessą Armand, która z kolei znana była ze swojego bujnego życia erotycznego. Propagandowy pogrzeb. Pogrzeb Lenina stał się narzędziem walki politycznej. Planujący na kilka kroków do przodu i sprytnie usuwający swoich rywali Stalin wiedział, że za wszelką cenę musi przejąć kontrolę nad organizacją uroczystości pogrzebowych. Pozwoliło to wywrzeć mylne skądinąd wrażenie, jakoby to on był namaszczony na następcę Lenina. Śmierć dyktatora została perfekcyjnie wykorzystana do celów propagandowych. Otoczono go boskim kultem, który później miał spłynąć również na Stalina. Władimir Ilicz Uljanow miał stać się wiecznie żywym, dosłownie, symbolem rewolucji. Zgodnie z wolą zmarłego miał zostać pochowany w Piotrogrodzie wraz ze swoją matką. Intensywnie zabiegała o to również jego żona, Nadieżda Krupska. Mówiła: nie stawiajcie mu pomników, pałaców jego imienia, nie urządzajcie uroczystości ku jego pamięci. To żądanie było jednak sprzeczne z wizją Politbiura.
23 stycznia 1924 roku ciało Lenina zostało przetransportowane pociągiem z Gorek do Moskwy. Na przedmieściach Moskwy trumnę wyciągnięto z pociągu, po czym przeniesiono ją do domu związkowego na Kremlu. Za konduktem podążało tysiące ludzi. Wzdłuż ulic rozciągały się rzędy żołnierzy. Porządku pilnowały tajne oddziały policji Czeka. Jak się później okazało, w dniach poprzedzających pogrzeb nie doszło jednak do żadnych antybolszewickich rozruchów. Przez 4 dni ciało Lenina było wystawione na widok publiczny. Pół miliona ludzi stało na siarczystym mrozie w kilometrowych kolejkach, aby pożegnać swojego wodza. Uroczystości pogrzebowe rozpoczęły się 27 stycznia 1924 roku. Ciało spoczęło na specjalnym podeście na Placu Czerwonym. Następnie około godziny 4 po południu zostało umieszczone w drewnianym grobowcu. Na 5 minut zatrzymano pociągi, statki oraz pracę w fabrykach. Ciszę zakończyło radiowe ogłoszenie: Lenin zmarł, ale leninizm żyje. W sierpniu 1924 roku zabalsamowane ciało zostało przeniesione do nowego drewnianego mauzoleum, wzorowanego na piramidzie schodkowej faraona Dżesera w Sakkarze oraz grobowcu króla perskiego Cyrusa II. Kolejne, tym razem już granitowe mauzoleum zostało ukończone w październiku 1930 roku. Od czasu do czasu zdarzały się próby zbezczeszczenia ciała. Dlatego też w 1973 roku dla bezpieczeństwa sarkofag został wyposażony w pancerne szyby. Dla przykładu w 1959 roku jeden z odwiedzających rzucił w trumnę młotkiem i rozbił szybę. Innym razem w 1973 roku zwiedzający wniósł materiały wybuchowe i wysadził się w powietrze. Jednak ciało Lenina pozostało nietknięte. Co ciekawe, mumia Lenina została usunięta z mauzoleum i ukryta przed oczami zwiedzających jedynie raz, w czasie II wojny światowej od 1941 do 1945 roku. W tym czasie przechowywano ją w miejscowości Tumeń w azjatyckiej części ZSRR. Kult jednostki. Mózg poszatkowany jak szynka parmeńska. Kilka dni po pogrzebie Stalin przeforsował w Politbiurze decyzję o trwałym zabalsamowaniu ciała Lenina i wystawieniu go na widok publiczny. Pojawił się jednak poważny problem, w jaki sposób zmumifikować ciało, aby przypominało Władimira Ilicza Uljanowa. Początkowo chciano zabezpieczyć je za pomocą lodówki sprowadzonej z Niemiec, jednak szybko okazało się, że jest to mało skuteczne. Na ciele zaczęły pojawiać się brązowe plamy. W związku z tym zdecydowano się oddać pieczę nad zwłokami profesorowi anatomii Uniwersytetu w Charkowie Władimirowi Worobiowi. Musiał on od podstaw opracować specjalną miksturę, która odpowiednio zabezpieczy ciało. Była to ogromna odpowiedzialność, bo w razie niepowodzenia mogło się to skończyć w tylko jeden, wiadomy sposób.
Przygotowując ciało do mumifikacji, w pierwszej kolejności wyjęto i zabezpieczono mózg, którym zajęto się dopiero aż 2 lata później. Następnie usunięto krew oraz płyny ustrojowe. Co ciekawe, do dziś nie wiadomo, co stało się z sercem. Odpowiednio przygotowane zwłoki zostały zanurzone na kilka tygodni w miksturze składającej się m.in. z octanu potasu oraz gliceryny. Brązowe plamy, które zaczęły się pojawiać na wczesnym etapie zabezpieczania ciała, zostały w późniejszym czasie usunięte mieszanką kwasu octowego oraz wody utlenionej. W miejsce prawdziwych oczu wstawiono sztuczne, aby twarz się nie zapadła i pozostała jak najbardziej niezmieniona. W tym celu pozostawiono też w niezmienionym stanie brwi oraz charakterystyczną kozią bródkę. Co ciekawe, na swoim miejscu pozostały również genitalia. Kiedy ciało zostało już zabezpieczone na tyle, że nie groziło rozkładem, zabrano się za badanie mózgu. Próbowano udowodnić bezpośredni związek między budową mózgu a inteligencją. Chciano w ten sposób odtworzyć źródła geniuszu Lenina. Mózg został pokrojony na 4 części, z których każda została pocięta z zegarmistrzowską precyzją na 7,5 tysiąca supercienkich plasterków. Niektóre wycinki zostały przebadane, a reszta pozostała zabezpieczona i schowana dla przyszłych pokoleń. Mózg Lenina był poddawany rozmaitym badaniom przez całe lata, jednak dopiero w 1993 roku zdecydowano się na upublicznienie wyników. Rezultat był zaskakujący. Mózg wodza nie różnił się niczym od mózgu przeciętnego człowieka. Co więcej, jeden z lekarzy pokusił się nawet o stwierdzenie:
Nie sądzę, aby był geniuszem.
Pierwszym przywódcą, który zasugerował pochowanie Lenina, był Borys Jelcyn. Jednak jego następcy nie uważali za słuszne, by zrealizować ten plan. Lenin do dziś spoczywa w swoim mauzoleum, stając się tym samym jedną z najbardziej makabrycznych atrakcji turystycznych na świecie. Jego mózg znajduje się 2 kilometry dalej. Jak dotąd nikt nie zaproponował, aby scalić go z resztą ciała.
Dzięki, że obejrzałeś nasz film. Jeśli Ci się spodobał, będzie nam miło, jak wciśniesz kciuk do góry oraz zasubskrybujesz nasz kanał. Do usłyszenia.